Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem anioła zstępującego z nieba, który miał klucz do czeluści i wielki łańcuch w ręce. I pochwycił smoka, węża starodawnego, którym jest diabeł i szatan, i związał go na tysiąc lat. I wtrącił go do czeluści i zamknął, pieczęć nad nim położył, by już nie zwodził narodów, aż tysiąc lat się dopełni, a potem ma być na krótki czas uwolniony. I ujrzałem trony, a na nich zasiedli sędziowie i dano im władzę sądzenia. I ujrzałem dusze ściętych dla świadectwa Jezusa i dla Słowa Bożego, i tych, którzy pokłonu nie oddali bestii ani jej obrazowi i nie wzięli znamienia na czoło swe ani na rękę. Ożyli oni i tysiąc lat królowali z Chrystusem. Potem ujrzałem wielki biały tron i na nim zasiadającego, od którego oblicza uciekła ziemia i niebo, a miejsca dla nich nie znaleziono. I ujrzałem umarłych, wielkich i małych, stojących przed tronem, a otwarto, otwarto księgi i inną księgę otwarto, która jest księgą życia. I osądzono zmarłych z tego, co w księgach zapisano, według ich czynów. I morze wydało zmarłych, co w nim byli, i śmierć i otchłań wydały zmarłych, co w nich byli, i każdy został osądzony według swoich czynów. A śmierć i otchłań wrzucono do jeziora ognia. To jest śmierć druga. Jezioro ognia, jeśli ktoś nie znalazł zapisany w księdze życia, został wrzucony do jeziora ognia. I ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I miasto święte Jeruzalem nowe ujrzałem wstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swego męża. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Oto przybytek Pana Boga z ludźmi. Oto przybytek Pana Boga z ludźmi. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta. Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże. Oto przybytek Pana Boga z ludźmi. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, nieustannie wielbiąc Ciebie. Szczęśliwi, których moc jest w Tobie, moc im im będzie przybywać. Oto przybytek Pana Boga z ludźmi. Alleluja, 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 alleluja. Nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swym uczniom przypowieść. Patrzcie na drzewo figowe i na inne drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pączki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, dziś mówisz do nas, niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Co raz powiedziałeś, tego nigdy nie odwołałeś. I w tym kontekście pytasz nas, a wy, moi kochani, czy jesteście wierni słowom, które przede mną wypowiedzieliście? Kochani rodzice, czy jesteście wierni słowom, które wypowiedzieliście przy Chrzcie Świętym? Tak jak kapłan napisał listy do tych rodziców, którzy wypisali swoje dziecko z nauki religii, to wielu się zbuntowało. Jak można? Taki straszny list napisał, przypomniał zobowiązania ze Chrztu Świętego. Straszne przestępstwo. Tak. Czy jesteśmy wierni słowom wypowiedzianym przed Tobą, słowom przy zawarciu sakramentu małżeństwa, o wierności małżeńskiej aż do śmierci? Czy jesteśmy wierni? To mówię to pytanie w intencji tutaj małżonków obecnych. Tak, każdy z nas do czegoś przed Tobą się zobowiązał. Ty też się zobowiązałeś. Tak, Ty się zobowiązałeś. Zawarłeś i zawierasz, ponawiasz z nami przymierze. Nowe przymierze. Tak kapłan podczas przeistoczenia Twoje słowa powtarza. Oto jest krew moja nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana. Tak, Panie Jezu, zobowiązałeś się do tego, że będziesz nad nami czuwał.
do końca, do końca naszego życia. I Ty obiecałeś nam niebo, Królestwo Niebieskie, do którego nas prowadzisz, do którego nas prowadzisz. A prowadzisz tak jak naszych przodków, których nam też dzisiaj przypominasz. Było ich bardzo wielu. Pierwsza księga Jana Apostoła o Apokalipsa, o rzeczach ostatecznych, mówi nam o sądzie ostatecznym, a i w krótkich słowach Jan streszcza całą historię zbawienia. Mówi o smoku, wężu starodawnym, którym jest diabeł i szatan. Tak, to ten szatan, tak jak kusił Adama i Ewę, tak kusi i nas. Byśmy sięgnęli po drzewo życia, owoc z drzewa życia. Tak i człowiek sięga po to, co jest zakazane. Ciągle przypominamy to sięganie po życie. Nie po to, żeby je pielęgnować, ale żeby je zabić. Taki jest człowiek, tak, który daje się kusić, tak jak Adam i Ewa dali się skusić. I to jest powtórka z historii zbawienia. W każdym czasie jest powtórka. Jesteśmy kuszeni przez diabła, szatana, ale też dodajmy, że w historii zbawienia pojawiły się też dusze ściętych dla świadectwa Jezusa i dla Słowa Bożego. Tych, którzy pokłonu nie oddali bestii. Tak, Panie Jezu. A my mamy sobie odpowiedzieć na pytania, do których jesteśmy podobni. Czy do tych, którzy ulegli pokusom, czy do tych, którzy nie dali. Nie oddali bestii pokłonu.
Panie Jezu, nie jesteśmy aż tak źli, jak ci pierwsi, tak sobie mówimy. Zapewne tu nie ma takich, którzy targnęli się na życie, na życie, ale takich znamy, takich znamy. Czy wszystko zrobiliśmy? Czy wszystko zrobiliśmy, aby zapobiec temu? Tak, jesteśmy rodzicami, znajomymi tych, tych właśnie. Czy zrobiliśmy wszystko? I czy jesteśmy podobni do tych dusz ściętych dla świadectwa, którzy gotowi byli i są cierpieć dla Ciebie. A te cierpienia mogą być bardzo różne. Takim cierpieniem jest trud wychowania, wychowania dziecka, pomoc w wychowaniu wnuków, wychowania naszych bliskich, przyjaciół, ich też trzeba wychowywać. Panie Jezu, a to wszystko ma służyć przygotowaniu na sąd ostateczny, o którym na dzisiaj przypomina święty Jan Apostoł w Księdze Apokalipsy. Tak, niebo nowe ujrzałem i ziemię nową, mówi apostoł. Pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły. Tak, Panie, to nasze życie przemija powoli. I ujrzałem zstępujące z nieba nowe miasto, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swego męża. I właśnie takimi chcemy być. Takimi chcemy być. Nowe miasto. Tu nie chodzi już tylko o pojedynczego człowieka, ale wspólnotę. To może oznaczać nasze rodziny. I to nie tylko te małe, ale i duże rodziny, naszą ojczyznę, żebyśmy byli przystrojeni jak oblubienica, jakże piękna, dla swojego oblubieńca, oblubieńca, którym Ty jesteś, Panie. I o to się modlimy za wszystkich chrześcijan, aby byli wierni tym słowom, które wypowiedzieliśmy w czasie przyjmowania sakramentów świętych. Ciebie prosimy.
Za zmarłego ojca Jerzego w pierwszą rocznicę śmierci oraz mamę o radość życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Módlmy się, żebyśmy zawsze byli wierni wszystkim przyrzeczeniom i przysięgom, które składamy przed Panem Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkie osoby, które nie żyją w stanie łaski uświęcającej, aby jak najprędzej przystąpiły do sakramentu pokuty, pojednały się z Panem i przyjmowały Go w Komunii Świętej gorącym sercem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chorych, za wszystkich, którzy teraz umierają w szpitalach, za ich rodziny, które się nie mogą z nimi pożegnać. O potrzebne łaski dla nich. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, tak wiele oczekuję na Ciebie w przeciątkach pańskich. Spraw, aby doświadczyli słodyczy spotkania się z Tobą. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za nasze ojczyznę, nasze rodziny, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za polskie kobiety, aby życie poczęte w ich łonie było darem Bożym i miały tą świadomość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas samych, abyśmy byli Tobie, Panie Boże, wierni. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za skłócone rodziny, aby mogli się opamiętać. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dusze w czyściu cierpiące, ażeby Pan Bóg przyjął ich do swojego królestwa. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, prosimy Cię o radość wieczną dla wszystkich zmarłych z rodziny Krasoń oraz Ucka. Ciebie prosimy.
Módlmy się za młodzież, aby i dzieci, żeby w tym czasie koronawirusa dobrze się rozwijały. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, otwórz swoje serce dla tych, którzy Cię szukają, a ich serca są zakryte chorobami albo nałogami. Proszę Cię, aby odnaleźli Ciebie i pokochali całym sercem. Ciebie prosimy. I o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.
Jak łania pragnie wody ze strumieni, moja dusza pragnie Cię. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Jak łania pragnie wody ze strumieni, moja dusza pragnie Cię. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię.